E, czemu jest tak cicho? E, nie. Nie wiem, czemu jest tak cicho. Czemu? To ja nie wiem. Ale dlaczego jest tak cicho? Trzeba pomyśleć. Pomyśleć. Dobra. Jest tak cicho, jak na moim Messengerze. <coughs> Mam mocny kaszel z N V M. Nie wiem, jak to robić, żeby przestał kaszleć. Ale biorę codziennie syrop. Zapomniałem właśnie się. Nie wiem, czy mam dziurę w suficie, to ja nie wiem. Nie wiem, N V E M M M. Mam na szafie rysunek Spidermana, no i co to jest? To jest zwykły Spiderman, ej, ej, ej! Nie wiem, co mam robić, mam dychę na kilo, bo, bo będę jechać na Five, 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 cztery, czyli na, na, fa, e, czyli na, na, fa, e. Jadę sobie moim Audi R sześć i robię taki wypadek, ale chociaż przeżyłem, było jeden procent szans na przeżycie, bo ja walnąłem tak mocno w słup, że prawie auto wywaliło. Że tak nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Chodzę do szkoły tak normalnie jak zwyczajny człowiek, ale jestem taki mądry, ale się pogorszyłem z matmy. Nie wiem, czy mam dziurę w ścianie albo w suficie. To nie wymy, N V M. To jest takie reże N V E M. Jadę moim Audi R sześć sobie. Walnąłem taki słup, że hej, hej. Na szczęście przeżyłem to, że hej. No i tak walnąłem w tym mocno słup, że aż prawie bym nie przeżył, ale by było jeden procent szans na przeżycie, że aż pół. Chłopie, chłopie, to jest piosenka na dwadzieścia subów, subów, chłopie, tak mocna będzie, że hej. Jadę moim Audi R sześć, tak, hej, hej. Walnąłem mega słup, że hej, hej. Było tylko jeden procent szans na przeżycie, ale na szczęście przeżyłem, bo to moc, takie mocne było, że aż mi auto na pół przecięło. Ej, ej, ej. To było tak, że walnąłem w ciężarówkę i tak mocno walnąłem, że bo trzysta kilometrów na godzinę jechałem.